Umieść jedną tortillę w formie do pieczenia. Rozbij 4 jajka i wymieszaj widelcem. Umyj pomidory cherry w misce z wodą. Oderwij zielone szypułki. Przekrój na połówki. Połóż pomidory na jajach. Dopraw gruboziarnistą solą mieloną w moździerzu. Następnie czarnym pieprzem mielonym w moździerzu. Skrop natkę pietruszki wodą. Drobno posiekaj i posyp jajka. Dodaj fetę rozkruszoną widelcem. Piecz przez 20 minut. Pokrój masło w kostkę. Rozpuść na patelni. Dodaj mąkę. Ciągle mieszając, wlej mleko. Dodaj ser cheddar starty na tarce. Dodaj startą mozzarellę. Jeden trójkąt serka topionego. Wymieszaj szpatułką. Dodaj kilka kiszonych ogórków drobno posiekanych. Dopraw proszkiem z papryki cayenne. Dobrze wymieszaj. Dodaj sól, czarny pieprz. Skrop szczypiorek wodą. Drobno posiekaj i dodaj do sosu. Oderwij liście pietruszki przez tarkę. Drobno posiekaj i dodaj do sosu. Gdy tortilla stanie się złocista, jajka pozostaną delikatne, a sos serowy będzie się pięknie rozpływał, efekt może być tylko doskonały. Nie będziesz żałować, jeśli wypróbujesz ten przepis.